Spławik sześciogramowy. W zupełności wystarczy, ale, ale ją zatnął. Pięknie ją zatnął w momencie. Ale łata. Piękno ryba. O, widzieliście to? Widzieliście te brani. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj już jak się troszkę oblyk. Pogoda mamy taką, że się zaczyna przejaśniać. Jak widzicie, w galotach i w butach tutaj siedza nowa miejscówka. Zobaczymy, co się uda złowić. Zaraz wam pokażę, jak miejscowa wygląda. Na przynęta poleci kukurydza. Też wam zaraz pokażę. Zostawcie suba, komentarz, łapka w górę pod filmem. No i życzcie mi powodzenia. A już wam pokazuję wszystko po kolei. Na przynęty czerwone robaki dwójki, kukurydza, białe pinka. Tukę zaraz do wiaderka namieszam zanęty z gliną i będziemy zaczynali wędkowanie. Tak, kuleczki już mam namieszane, zbite. Jak widzicie, przynęty pod ręką. Bolonka sześciometrowo. Dobrze, że sobie wziął właśnie takie siedzisko, bo ze stołkiem ech tu nie wlos. No i taką miejscowa muszę tu przyjechać kiedy z łopatą skopać. I tak się to tu prezentuje. Tu jest takie drzewo utopione i się robi taki zakole, jak widzicie, z warkoczem. I tu to będziemy na bolonka obławiali. Także ciepiemy pora kulek zanęty do wody. Op. Op. I dwie kuleczki w te miejsca. Albo jeszcze jedna do mnie po środku. Jeszcze jedna po środku, słuchajcie. Cyk. No i zaczynamy wędkowanie. Tak, słuchajcie, głębokość ustawiono kańś metr sześćdziesiąt, metr siedemdziesiąt wody. Zakładamy ziorko kukurydzy na pierwszy rzut, bo ostatnio się kukurydza też sprawdzała. I zobaczymy. Jeżek ciekaw, co tu chycymy, słuchajcie. Tak jak godo, nową miejscówka. Słuchajcie, jakoś pierwsza rybka. Dało się coś zatnąć i coś holuje. I na bolonka pierwsze brani.
Ale spławik chodzi. Ale tu wywijo ten kleń na ta bolonka. Chyba to jest kleń. Nie, świnka, ale świnka, słuchajcie. Ale mu świnka. Coś pięknego. Aż ją tu nie umie przyciągnąć, kurde. Ale, ale świnka piękna. Piękna sztuka. Naprawdę. Już ją wypuszczą nazad do wody. Słuchajcie, nie chciałem dzisiaj łowić na tyczka. Chciałem na bolonka, no ale niestety zahaczyłem tuky mi o gałąź. Jak to, jak zawsze to tak jest, że nie chce się wam stanąć i szarpiecie, jak wam chyci żyłka otrowa. No i urwałem sobie ostatnią przelotka. Muszę to w domu naprawić. No i co, wkraczamy do gry z tyczką. Myślę, że myślę, że nie będzie tu nic gorzej. Zakładamy robaki na hoczyk i zaraz wypuszczamy tyczka. Tak, tyczka w grze, bolonka wyautowano na rybie. Bolonka wyautowano przez samego siebie. I próbujemy tyczką coś tu zdziałać. A, ale było brani. Ale było brani, słuchajcie. Świnki delikatnie biorą.
Jest ryba. Jest ryba, widzowie. Jest, słuchajcie, rybka. I coś holuje na ta tyczka. Niestety, niestety, ale nie ma przystosowane do tej tyczki. Jest karaś. A już chcę myślał, że jakaś inna rybka będzie. Jest karaś. Pomału tyczka położyć, co tyczki nie złomia. Bo już było za dużo strat dzisiaj. I taki karaś. Założę teraz ziorko kukurydzy. Spróbujemy na kukurydzka. I spróbujemy na kukurydzka teraz. O, jest ryba. Jest klynik. Jest malutki klynik. I taki klynik, jak widzicie. Ale było brani. Mam nadzieję, że to zmaścił jak nowo przyjęty.
Na gnojki. O, widzieliście to? Widzieliście te branie? Klynik pożar. I kolejny klynik, słuchajcie. Kolejna rybka. Maluszek, ale jest. Maluszek, ale jest. I taki kolejny. Bierą dzisiaj jak głupi, wam powiem. A się tam ryba ciepła. Zmieniłem teraz na pinka i zobaczymy na pinka. Może jakoś świnka jeszcze uda się wyciągnąć. Jest ryba. Jest świnka, słuchajcie. Jest świnka. Jest malutko świnka. Nie ma to tak jak tamta, co była z początku, ale każdo cieszy. Każdo cieszy. Opsa. Tako kolejno, jak widzicie, świnka. Piękno. Świnka wypuszczono. I teraz dołek czyste białe. Spławik, jak widzicie.
Zaraz jeszcze do tyczki dołożę jeden element, żeby jeszcze te pół metra mieć ją dłuższą. Tyczka ośmiometrowo na moje chytanie w zupełności wystarcza. Ale jest ryba teraz. Ale jest teraz ryba. A jednak nie, słuchajcie, mało ryba. Chyba to jest brzana, taką malutko. Chyba to jest brzana. Ja, ona tak zrobiła. Taką malutko brzana. A ja godam, ale ryba. A to po prostu brzana. Taką malutko. Kukurycka założono. Dorzucimy kuleczka zanęty. A damy im jeszcze jedna. Op. Niech mają. Ale słuchajcie, jest teraz ryba na tyczce. Ło, chyba mamy wielkobrzana. Ale jest guma wyciągnięto. Ale jest ryba, słuchajcie. Na tyczce. Chyba mam brzana. Ja, ale brzana. Ale brzanisko. Ale brzanisko, słuchajcie. Ale brzanisko. I rekord mój. Natyczka. Ale brzana. Ale piękno brzana. No tu będzie hol, słuchajcie. Tu będzie hol długi rybki. Tu będzie długi hol rybki. Coś pięknego, no tego żech się nie spodziewał. Ale brzana.
Ale brzanisko. Nie idzie tak jedną ręką. Jeszcze tak połowić. Ale brzana, słuchajcie, no nie idzie ją na razie przyciągnąć bliżej. Spróbujemy ją za chwilę, za chwilę ją spróbujemy podebrać. Ale póki co to, to pięknie walczy. Ach, tako siedemdziesiątka jak nic. Jeszcze takiej ryby na tyczce nie miał, słuchajcie, więc nie wiem, co tu mam zbytnio z nią robić, ale spróbujemy ją wymęczyć. Jest, jest w podbieraku. O, ale wam powiem, to jest niemożliwe. Ja pierdzielę, słuchajcie, ale walka na ta tyczka. Ale łata, słuchajcie. Niestety nie mam miary, ale pod siedemdziesiąt centymetrów ma jak nic. Ale łata. Piękna ryba. Natyka. Coś pięknego. Ona se tu chwilę odpocznie po walce i zaraz ją wypuszcza z podbieraka. Piękna walka. A emocje, już wam powiem, opadły po tej brzanie. Coś niesamowitego. Normalnie nie do opisania. Z tą siedemdziesiątką może żech przesadził, ale sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery miała na pewno, ale siedemdziesiąt centymetrów nie przekroczyła. Ale piękna walka.
Ale jest kolejna brzana. Patrzcie, jakie guma wyciągnięto. Musi być kolejna brzana. Co tu się dzieje, nie? Co tu się dzieje, słuchajcie. Kolejna brzana. Na ziorko kukurydzy. Czysty tłuk nie? Opa. Siedzi. Ta je o połowa mniejsza brzana. Ta je o połowa mniejsza. I kolejna, o połowa mniejsza, słuchajcie. I wypuszczamy ją nazad do wody. Poszło. <laughs> Widzowie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? To jest niemożliwe. Drugo brzana na tyczka. Ta była o połowa mniejsza, ale to nie chodzi o to. Kulki ładnie zlepione, dobro miejscówka wybrano. I po prostu brani za braniem, ryba za rybą. I to mi się podoba. Posiedzę jeszcze chwilka i trzeba będzie się pomału brać do chałupy. Widzicie, jak ja tu spartańskie warunki mam. Tyczka do góry. I jadymy z tym koksem.
I rzut po brzana. Hop. I leci spławik. Spławik sześciogramowy. W zupełności wystarczy, ale, ale ją zatnął. Pięknie ją zatnął w momencie. Siedzi. Kolejna torpeda. Siedzi kolejna torpeda. Siedzi kolejna torpeda. Kolejna torpeda u Michała. Aż grzyga dudą.
Takie wytrzymałe gumy tylko w sklepie Okoń. Na takie ryby. I na klata. Opa! I w podbieraczku. I brzana w podbieraczku. Pyk. Kolejno brzana. Już ją wypuszczą nazad do wody. O, widzowie, no pięknie połowione. Ja już z rybów w doma mało się przewleką, galoty zmazane, wszystko do prania. No i co, pięknie połowione, zostawcie suba, łapka w górze i widzimy się w kolejnym odcinku. Myślę, że kolejny rodzaj natyczka i na rzeka właśnie wyskocza. Takie właśnie ryby jak dzisiaj się udało pochytać, także bądźcie z nami. Pozdrowionka.